Chodziłem do szkoły przy ulicy Henryka Dąbrowskiego i również szkoła miała to samo imię też Henryka Dąbrowskiego. Tam zacząłem chodzić do szkoły podstawowej w 1935. No i do czwartej klasy, to znaczy czwartą klasę ukończyłem, tak chciałem powiedzieć. Wybuchła wojna, to miałem przejść do piątej klasy, ale niestety już nie przeszedłem do piątej klasy, mimo że tam już rodzice przygotowywali, już miałem książki z piątej klasy i tak dalej, ale to się inaczej potoczyły losy. I w 1939 roku, chyba gdzieś koło połowy września, Niemcy już otworzyli szkołę. Oczywiście tylko w języku niemieckim, ani słowa po polsku. Się zgłosili, wzięli nas tutaj do piątej klasy, zaczęli uczyć w tej samej szkole na Dąbrowskiego. Już niemiecka dyscyplina tutaj była taka, że więcej gimnastyki jak nauki, no ale najgorsze to było, że myśmy nie znali języka niemieckiego, szczególnie pisowni. Czyli zupełnie inaczej to wszystko się tam w tej pisowni niemieckiej układa. Jak usłyszeli, że tam nauczyciel taki był jeden chyba tutaj gdzieś z tych terenów, w ogóle nauczyciele później się dowiedzieli, to z Gdańska przyjechali specjalnie przygotowani tutaj na nas, że tam słowo nie po polsku. No jak to mógł, który pierwszy raz ja to trochę umiałem od braci po niemiecku, guten Tag, auf Wiedersehen, Danke schön i tak dalej, takie podstawowe słowa umiałem. I dużo rozumiałem, natomiast byli tacy, którzy nie mieli ani jednego słowa, nie wiedzieli. Tych to oczywiście karcono, i trzcinką, i po ręcach i tak dalej, wyzywano od najgorszych tam, verfluchty Polak i tak dalej, i tak dalej. I tam chodziłem do końca wakacji 1942 roku. Ponieważ rodzice nie wzięli grupy niemieckiej, tak zwanej Volksdeutsche, nie, Eingedeutsche, tak się to nazywało, to była trzecia grupa. I nas Polaków z tamtej szkoły wyrzucili i ukończyłem szkołę przy ulicy Leszczyńskiego. Tam była szkoła dla Polaków, oczywiście inny program nauczania, dużo mniejszy. Starszy już do 100 potrafił liczyć na parę zdań po niemiecku. I tamtą szkołę niemiecką ukończyłem i stamtąd oczywiście w 1943 roku od razu do pracy, jako 14-letni chłopak. W naszej czwartej klasie był wspaniały wychowawca, patriota polski, który się nazywa Sobecki. Sobecki.
Chyba Wiktor mu było na imię, ale był bardzo, bardzo takim, no, że tak powiem, dobrym nauczycielem, ale równocześnie wielkim patriotą. Był równocześnie miał drużynę harcerską, był drużynowym tej drużyny. Także on miał wpojoną tą dyscyplinę taką, że w szkole, w klasie to ręce na blacie i tam ani słówka, bo jak tego, to od razu tam do kąta, ale nieraz się zdarzyło, że dostał między uszy uczeń. Poza tym był wielkim muzykiem. To znaczy, jak na tamte czasy każdy nauczyciel powinien znać na tyle, że mógł uczyć tych podstawowych rzeczy muzyki, nuty, piosenki tam, ale on szczególnie był uzdolniony. Jak się śpiewali na przykład, bo w ciągu tygodnia to chyba były dwie lekcje śpiewu. On słyszał od katedry w tyle, że tam ktoś nie w tej tonacji śpiewa. Przyszedł ze skrzypkami, nadał ton. Jak ten jeszcze tego źle śpiewał, to tym smyczkiem dostał po głowie, tego aż mu się złamał. Musieliśmy się złożyć, kupić mu nowy smyczek. Ale to takie są epizody, bardzo go mile tu wspominamy.